Obity jest mocno. Ten lap gny.
Po headzie garaż.
Nie trafiłem. Kurwa.
Dwóch jeszcze outside. Przy swoim spawnie.
Trzech outside. Dwóch garaż, jeden przy Buba.
No i co teraz?
Jakby ci to pomogło <laughs> przy petce 1 na 4.
Zabierz mu?
Czasu nie masz.
Ja pierdolę.
Nice.
To nie miał czasu?
Fisher.
Ale gwałt.
Donk.
Chciałem tylko powiedzieć, że Kacper powiedział wcześniej, <laughs> że jest na dworze, jakby to ci coś pomogło, przy petce 1 na 4.
<laughs> Nie ma za co.
To były sławne słowa przed tragedią.
<laughs> To prawda.
Oczywiście dla nich.